O, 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 o.
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dobry.
Dzwonię w sprawie gruzu, to jest aktualne?
Tak.
E, pan mi powie, wysyłkę do paczkomatu pan zrobi?
Ale czego wysyłka?
No, tego gruzu do paczkomatu na kilka paczek, ja paczki bym poopłacał.
Pan Setero, jaja robi gruz do paczkomatu, tak?
No tak, a pan sobie jaja robi, jak się pan odzywasz w ogóle do mnie? Halo?
O, o co chodzi?
Czy wyśle pan ten gruz do paczkomatu na kilka przesyłek?
Nie.
E, Pan by po prostu dwadzieścia przesyłek zrobił, cały paczkomat by pan zajął, na drugi dzień powtórka, ja wszystkie paczki opłacę.
Nie, dziękuję, odbiór osobisty.
No ale to do bagażnika pan zapakuje i normalnie pan wyśle to, no co pan se jaja robi? Czy panu się nie chce wysłać, pan leniwy jest czy co? Ha?
Chłopie, ty się krzyczysz gruz do paczkomatu, chcesz? Dobra, na razie.
No ta, no do paczkomatu, no a gdzie? No panie, co mam przyjeżdżać po to?
Na razie.
Panie, ja mieszkam na drugim końcu Polski, ja se życzę, żeby pan mi to wysłał i pan se nie robi jaj.
Pan co robi, ja, ja albo pan już, już pan
Nie, to pan se robi jaja, że pan nie chce wysłać do paczkomatu gruzu. Pan se ładne jaja robi, tak panu powiem.
Miłego wieczoru.
No, jeszcze miłego wieczoru mi życzy. Jak teraz to jest noc, a nie wieczór. Chamstwo! Mydlenie oczu, że za darmo, a nie chce wysłać. Halo! Rozłączył się. Dobry.
Słucham?
E, dzwonię w sprawie wynajmu mieszkania, to jest aktualne?
Dzień dobry. To jest pokój, nie mieszkanie.
No tak, pokój, ale w cenie mieszkania, tak?
To jest w domu jednorodzinnym, tak jak jest napisane w ogłoszeniu.
No tak, za tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
No zapłaty.
Aha, jakie te opłaty tam są, pani mi powie?
A czytał pan ogłoszenie?
E, czytałem.
No i łącznie wychodzi tysiąc sześćset pięćdziesiąt z opłatami.
No dobrze, to pasuje. A pani mi powie, telewizorek jakiś w tym pokoju jest?
Nie.
No to będzie pani musiała do Media Expertu pójść i mi telewizorek na raty wziąć, bo jak to tak bez, te...
No niestety.
bez telewizorka mam siedzieć w pokoju samemu?
Życie.
No i proszę pani, no jakiś telewizor na ścianie pani musi mi zawiesić w pokoju.
Nie, ja nic nie muszę.
Pani pójdzie do Media...
Pozdrawiam. Miłego dnia.
Pani do Media Expert pójdzie i mi weźmie telewizor na raty i pani nie pierdoli głupot w ogóle.
Pozdrawiam.
Dobra, roz... Halo?
Słucham.
Yy, dzień dobry.
Dzień dobry.
Yy, dodzwoniłem się do pani Magdy?
Tak?
Yy, ja dzwonię w sprawie rowera, bo tu pani ma rower na O L X-ie wystawiony.
No.
Yy, mi się paliwo w aucie skończyło. Pożyczyłaby pani mi na chwilę ten rower, żebym na stację podjechał i oddam pani rower zaraz? Ha?
Wie pan co, no raczej nie.
Bo ja tu blisko mam do pani, bo ja tu na tej głównej drodze stoję. Bym tylko po, na stację podjechał po paliwo, zaraz bym pani ten rower oddał wtedy.
Nie, wie pan co, nie.
Aha, to pani mi lachę zrobi.
No, rozłączył. Zaraz zrobimy też telefon po klamkę, spokojnie. Będzie też telefon po...
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dobry?
Yy, dzwonię w sprawie trampoliny, to jest aktualność?
Tak?
Tak, ja przed chwilą dopiero wrzuciłem.
O, to super, to już pan może usuwać, bo ja biorę na pewno tą trampolinkę.
A, no, no, no to super. Ja sam od kogoś dostałem w ogóle tutaj z Zalesia yy, i przywiozłem ją, ona to u nas już, no myślę, że półtora roku stoi, tylko teraz już jej nawet nie składałem, więc ona stoi na, na zewnątrz, no i no jest do odebrania, bo ja też dostałem gdzieś tam jeszcze w ogóle drugą, tak, więc mam...
Aha. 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 A ta, ta, a ta trampolina jest na pewno za darmo, czy to jest jakiś wałek?
Nie, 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 za darmo, trzeba tylko przyjechać sobie rozebrać, bo ja dostałem drugą, no.
Aha.
No głupio mi brać pieniądze za coś, co, że tak powiem, no sam dostałem, tak, no.
Aha. Aha. A jak, a, aha.
Byłbym nieuczciwy, no.
A jakbym przyjechał do pana po tą trampolinę, to za paliwo pan normalnie oddaje kasę?
Jeszcze raz?
Czy jak przyjadę do pana po tą trampolinę, to pan za paliwo kasę normalnie oddaje?
Panu jeszcze? Nie, no to aż tak to nie.
Bo tu jest napisane, że za darmo, a jak na paliwo wydam, to już nie będzie za darmo, wie pan, o co chodzi?
Aż, aż tak to nie. No. A, no to wie pan, no to, to ja też musiałem sobie przywieźć ją, tak mógłbym tak powiedzieć, i sam własnoręcznie rozłożyć.
Bo ja będę, z- bo ja będę z Warszawy do pana, będę z Warszawy do pana jechał.
Znaczy za darmo jest do odebrania z podwórka i do rozłożenia. Ja mogę,
Aha, czyli za, pa, za paliwo trzeba swoje zapłacić, tak?
no, no wie pan, trochę tak,
Aha. Czyli pan tutaj oczy mydli, że niby jest za darmo, och- ochoty mi pan narobił na trampolinę, a okazuje się, że trzeba zapłacić jeszcze za to.
wie pan, jeżeli pan nie chce, no to myślę, że zaraz ktoś inny się znajdzie chętny, więc tutaj nie ma, nie ma problemu.
No ale to ludzie też będą chcieli pieniądze za paliwo.
Myślę, że nie. Dla mnie to jest logiczne, jak ktoś oddaje za darmo.
A czy może pan mi wysyłkę kurierem zrobić na swój koszt?
Nie, absolutnie.
No ale wie pan, no za paliwo chociaż tam sto złotych by pan mógł mi oddać.
Dobrze, to dziękuję, do widzenia.
Aha, ale chamstwo, oczy pan mydlisz za darmo, a trzeba płacić.